Witam Państwa. Moi drodzy, święta świętami, ale są ważniejsze sprawy. A ponieważ czas ku temu jest jak najbardziej odpowiedni, więc postanowiłem zasygnalizować bolesną prawdę. Szanowni Państwo, na zakończenie roku powiem kilka słów. Otóż jak wiemy, w internecie funkcjonuje pewne środowisko osób, w skład którego wchodzą płaskoziemianie i kuloziemcy. I jedni, i drudzy posiadają swoje kanały, a czołowi działacze nawet coś tam próbują na tych kanałach prezentować, zamieszczając różnej treści materiały. Dzięki temu kuloziemcy mogą pisać komentarze na kanałach płaskoziemian, a płaskoziemianie również ochotnie odpowiadają komentarzami pod filmami kuloziemców, czyli przedstawicieli ruchu wirującej planety. No i tak to sobie trwa już kilka lat i zupełnie nic z tego nie wynikło pozytywnego dla polskiego narodu. Szanowni Państwo, pozwólcie, że powiem, jak ja to wszystko widzę. Otóż jestem całkowicie przekonany, że mamy do czynienia ze spiskiem, który ma na celu ośmieszenie i zdyskredytowanie całej idei płaskiej Ziemi, po to, aby zwyczajny człowiek oglądający na przykład TVN na samo hasło płaska Ziemia mógł wybuchnąć śmiechem i popukać się w głowę. Drodzy Państwo, mamy do czynienia z grupą agentów systemu heliocentrycznego, agentów propagujących i rozpowszechniających fałszywy, idiotyczny i bezgranicznie głupi model płaskiej Ziemi, zwany modelem AE. Dlaczego tak uważam? Dlaczego twierdzę, że to spisek i ustawka? Ano z bardzo prostego powodu. Jak wspomniałem, przepychanka pomiędzy płaskoziemianami a kuloziemcami trwa od kilku lat. W ciągu tych kilku lat środowisko płaskoziemian, a zwłaszcza ich ciało kierownicze, czyli przywódcy, dla mnie oczywiści agenci systemu, jak ich nazwałem, nie zrobili absolutnie nic dla zbadania, potwierdzenia i udowodnienia modelu płaskiej Ziemi, który tak zawzięcie rozpowszechniają wśród społeczeństwa.
Ci agenci uprawiają jedynie tak zwany bełkot i pozorowane działania pod postacią hangout chatów, prezentowania kłamliwych materiałów amerykańskich satanistów albo z uporem maniaka wciskając ludziom bajeczkę o płaskości wody. Gdyby ci agenci byli szczerymi ludźmi, całym sercem oddanymi sprawie płaskiej ziemi, to już dawno temu przeprowadziliby serię udokumentowanych eksperymentów dla udowodnienia prawdziwości płaskiego modelu Ziemi, który tak zawzięcie propagują. Tymczasem przez kilka lat zupełnie nic nie zrobili w tej jakże ważnej sprawie. Szanowni Państwo, apeluję do wszystkich wyznawców płaskiej ziemi, do tych z Was, którzy wierzycie i podążacie za swoimi przywódcami, agentami. Proszę, abyście w nadchodzącym roku 2020 zaczęli zdecydowanie domagać się podjęcia przez tychże waszych przywódców i przewodników konkretnych działań zmierzających do udowodnienia prawdziwości prezentowanego przez nich modelu płaskiej Ziemi. Apeluję do całej społeczności płaskoziemian. Otwórzcie w końcu oczy i zrozumcie, że wasi dowódcy i liderzy absolutnie nic nie zrobili przez te wszystkie lata, aby udowodnić swoją rację, czyli płaski model AE. Jedyne, co im się udało, to ogłupienie niewinnych ludzi i całkowite zniszczenie pięknej idei płaskiej ziemi. A ja jestem pewien, że właśnie o to im chodziło. O to przez te lata walczyli i cel swój osiągnęli. Ośmieszyli wszystkich wyznawców płaskiej ziemi i wzbudzili w polskim społeczeństwie niechęć i politowanie dla płaskoziemian jako głupców i oszołomów. Szanowni Państwo, nadszedł czas działania. Weźcie widły w ręce i pogońcie swoich przywódców, generałów do roboty. Niech te lenie patentowane, te nieroby przebrzydłe udowodnią wam, że naprawdę chcą coś zrobić dobrego i pożytecznego dla was, którym zależy na dobru płaskiej ziemi. Niech ci bumelanci i kanapowi wygodnisie wreszcie wezmą się do poważnej pracy. Niech pokażą wam prawdziwe, dorodne owoce swoich działań. Wtedy ja, NJK, natychmiast wycofam moje słowa, przestanę nazywać ich agentami i oficjalnie przeproszę.
Moi drodzy, niech przyszły rok będzie przełomowy, pełen trudu, potu i łez, a nie pustego pierdolenia o grawitacji i płaskiej wodzie. Niech wreszcie coś zaiskrzy w zapętlonej i zagubionej społeczności płaskoziemskiej. Niech twarde dowody zamkną usta i użądlą wyznawców fantastyki naukowej, czyli kuloziemców. Tego wam wszystkim płaskoziemianom i także sobie życzę z całego serca na ten nadchodzący rok. Pozdrawiam was bardzo serdecznie i życzę pomyślności materialnej, duchowej i zdrowotnej. Jacek z kanału Niebo jest kluczem.